Dany jest ciąg geometryczny. Drugi wyraz tego ciągu oraz iloraz są równe 2. Czyli chodzi o to, że możemy sobie zapisać jako drugi wyraz jest równy 2 oraz iloraz, czyli literka Q, też jest równy 2. No i możemy sobie tak symbolicznie zrobić po prostu 5 kresek, no bo pytają się nas o sumę 5 początkowych wyrazów. I skoro wyraz drugi jest 2, no to po prostu tu możemy dać dwójkę. Skoro iloraz jest 2, to każdy kolejny wyraz powstaje poprzez pomnożenie przez 2. Czyli trzeci wyraz będzie wynosił 4, kolejny wyraz 8, no i kolejny 16. A zatem pierwszy wyraz w tę stronę dzielimy na 2, czyli 1. No i pytają się nas o sumę tych pięciu początkowych wyrazów. Jeżeli sobie je dodamy, no to chyba nam wyjdzie 31, czyli odpowiedź D jest poprawna.
Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.